Taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszystkie spory. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia.
Drzewa, ptakom, ptaki drzewom, tchnienie wiatru, płatkom śniegu.
Gwiazdka, czyli cuda, jak będziemy się starali, wszystko nam się uda. Gwiazdorku, gwiazdorku, daj nam dziś prezenty. Już słyszałeś nas z daleka, nie każ dłużej czekać. Wielu pomóż nam również ty, drogi przyjacielu. Ty już słyszałeś nas z daleka, nie każ dłużej czekać. I dostaniesz to, co chcesz. Dzisiaj jest magiczny dzień.
Bardzo ładnie zaśpiewaliście, kochani. Pamiętajcie, żeby na całym świecie.
Ding dong, ding dong, spadł już śnieg. Pierwsza gwiazdka z nami jest. Jest ktoś taki, ktoś, kto chce właśnie dziś odwiedzić mnie. Miły, starszy, siwy pan z wielkim workiem przyjdzie sam i dostaniesz to, co chcesz. Dzisiaj jest magiczny dzień.
Ding dong, ding dong, Spadł już śnieg, pierwsza gwiazdka z nami jest. Jest ktoś taki, ktoś, kto chce właśnie dziś odwiedzić mnie. Miły, starszy, siwy pan z wielkim workiem przyjdzie sam i dostaniesz to, co chcesz. Dzisiaj jest magiczny dzień.
Bardzo ładnie zaśpiewaliście, kochani. Pamiętajcie, żeby prezenty otworzyć, gdy pojawi się pierwsza gwiazdka na niebie. A teraz zaśpiewajmy razem dla wszystkich dzieci na całym świecie.
Ding dong, ding dong, spadł już śnieg. Pierwsza gwiazdka z nami jest. Jest ktoś taki, ktoś, kto chce właśnie dziś odwiedzić mnie.
Drogie dzieci, życzyłbym sobie, tak, żebyście się dobrze uczyli. Dał taką karteczkę. Co ten Mikołaj tu jeszcze nam napisał?
Że odwiedzi nas.
Odwiedzi was, jeśli się dowie, że umiecie dodawać do 5 i odejmować. Umiecie? Tak! To sprawdzimy. A po drugie, w szufladzie pani są prezenty dla dzieci, które są najgrzeczniejsze, ale muszą dobrze odpowiadać. Jeszcze odejmowania. Umiecie jeszcze odejmowanie?
Tak!
Ho, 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 ho. Są tu grzeczne dzieci?
Tak!
Są.
Grzeczne
Mam dla nich prezenty.
Drogi Mikołaju, ale te dzieci również powiedziały, że potrafią dodawać i odejmować do 5.
Tak. Sprawdzimy to.
Sprawdzimy. No. I to tak.
Dobrze, prosimy.
Proszę.
Chodź, dziewczynko, byłaś grzeczna? A umiesz dodawać i odejmować do 5? To ile jest 5 odjąć 2?
Na paluszkach liczy.
Na paluszkach. Tu mamy 5. Teraz 2 odejmujemy, tak? To ile zostaje? Ładnie. Proszę.
Kochany panie Mikołaju, my tak czekamy każdej zimy. Dlaczego zawsze pan przychodzi do nas, gdy śpimy? Czy to już musi tak pozostać? Czy to jest w księgach zapisane? Ja od prezentu bym wolała spotkanie z panem. I wiem od dzieci, że z radością chciałyby słuchać pana głosu. W mróz ogrzejemy panu uszy piosenką gorącą jak rosół.
Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Zawsze bądź wśród nas, Mikołaju, Mikołaju, Mikołaju nasz. Kochany panie Mikołaju, dziewczynka z bardzo smutną minką pyta mnie o to, czy pan znajdzie prezent pod choinką. Czy ktoś o panu nie zapomni, że panu smutno będzie potem. Dzieci chcą panu dać w prezencie serca szczero złote. Takie serduszka pięknie grzeją w długich podróżach wśród zamieci. Dzieci są pana Mikołajem, a pan jest Mikołajem dzieci. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem. Zawsze bądź wśród nas, Mikołaju, Mikołaju.